Jest to jedenasty Festiwal Nauki przygotowany przez Uniwersytet Zielonogórski. Uniwersytet otwarty na Europę to hasło przewodnie właśnie dzisiejszego spotkania. Włączamy się w obchody przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, do dziesięciolecia. Co możemy zobaczyć? Przede wszystkim na deptaku mamy do pokazania aż czterdzieści cztery projekty. Projekty związane właśnie z Unią Europejską. Autorzy projektów starali się tak dobrać te wszystkie wydarzenia, te wszystkie projekty, które będą prezentować, aby były one spójne właśnie z przewodnim hasłem tegorocznego festiwalu. Jest jeszcze nowum, ponieważ co roku spotykaliśmy się tutaj na Festiwalu Nauki przy ratuszu na Deptaku Zielonogórskim. W tym roku jeszcze są inne miejsca, które w ramach festiwalu można odwiedzić. Możemy udać się do Biblioteki Uniwersyteckiej, która otwiera swoje podwoje właśnie dziś, zresztą jutro również, ale dziś wszyscy mieszkańcy naszego miasta mogą się tam udać i obejrzeć to, co ma biblioteka faktycznie do zaoferowania. Różne również zagadki, konkursy dla najmłodszych, mediateka, więc zapraszamy. Drugim takim punktem jest Park Naukowo-Technologiczny w Nowym Kisielinie, też dzisiaj jest tam dzień otwarty.
Dzisiaj prezentujemy na, na Festiwalu Nauki ogródki chemiczne, które cieszą się taką lekką atrakcją. Są to ogródki, które są stworzone właśnie, wymieszane pół na pół, woda ze szkłem wodnym, które możemy dostać w każdym sklepie budowlanym i dodajemy do tego różnych soli. Może to być zwykła sól kuchenna i te ogródki, jak widzimy tutaj, rosną nam w takie ładne stożki, różne kolorki są i w ten sposób to właśnie wygląda.
Celem naszego projektu było właśnie integracja między nami jako studentami Wydziału Artystycznego oraz mieszkańcami Zielonej Góry. Celem jest tego, żeby wszyscy mieszkańcy zrobili nam tło pod dzieło, które my potem z tego tła wyciągniemy i zadamy temu wszystkiemu sens. Temat przewodni jest dziesięć lat Polski w Unii Europejskiej.
Wydział Fizyki i Astronomii z Wydziałem Nauk Biologicznych pracują nad nanocząstkami magnetycznymi. To są tak małe cząstki, które są mniejsze o tysiąc niż średnica włosa ludzkiego i takie pojedyncze cząstki magnetyczne staramy się użyć w dostarczaniu leku. Czyli do takich cząstek możemy przyłączyć lek i używając po prostu zewnętrznego pola magnetycznego możemy tym sterować w organizmie.
Pracownia pielęgniarstwa w tym roku pod hasłem Europejczyk dba o zdrowie, ze względów oczywistych, takich, że społeczeństwo europejskie się starzeje. W związku z tym wychodzimy naprzeciw i chcemy uczyć wszystkich, że trzeba dbać o zdrowie do późnej starości. Przygotowaliśmy tutaj pomiar podstawowych parametrów, takich jak ciśnienie tętnicze, jak pomiar cukru we krwi. Oczywiście to jest również powiązane z edukacją, czyli taką, żeby społeczeństwo też wiedziało i ludzie, którzy nas odwiedzają, jaki jest prawidłowa warto-, jaka jest prawidłowa wartość cukru, jakie jest prawidłowe ciśnienie tętnicze. Do tego mamy jeszcze dużo rzeczy takich, gdzie można pokazać, jak pierwszą pomoc zastosować praktycznie. Na przykład mamy fantom specjalnie przygotowany do udzielania pierwszej pomocy.